Jesteś pewien, że jest zła?
Oczywiście, spaliła mnie milion razy.
Co? O czym ty mówisz?
Ach, em, Rina, czy się próbowała ta...
O.
Chodź, bo zostaniesz w tyle. Szybciej oprowadzę cię. Musimy być szybsi od niej.
Echo twoich kroków idących przez puste korytarze wypełnia cię determinacją.
Co ty teraz robisz? No chodź!
Idę.
Wracając, musisz uważać, ponieważ wszystko może się wydarzyć. Ten świat jest pełen pułapek i jak nie będziesz...
A!
Frisk?
Upadłaś na twardą ziemię. Znowu. To boli.
Jestem tutaj. Wspinanie się jest trudne.
Nie strasz mnie tak.
Przepraszam, przepraszam.
Co ja ci właśnie powiedziałem? Co jeśli to była mordercza pułapka, co?
Ale nie była.
Weź to na serio. Co ci trzeba, żeby zrozumieć, że to był żart?
Wiem o tym.
Ta, jasne.
Ale czemu to... E, powinnam odebrać?
Jak chcesz.
E, tak? To Frisk.
No i odebrała.
Tak. Nie, spadłam z dziury. Tak, wszystko w porządku. Nie oberwałam.
Co ona robi, naprawdę?
Hmm? O, myślę, że wolę cynamon. Dlaczego pytasz?
Co?
Nie, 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 nie lubię karmelu. Dlaczego?
Przynajmniej się rusz, kiedy rozmawiasz.
Nie, tak.
Muszę wszystko robić sam.
Nie, nie mam alergii.
Głupia Frisk. I jej głupi telefon i...
Wow, wow, wow. Ej, stary, kto ci pozwolił mnie ruszać? Chcesz w liścia?
Mówiłeś coś.
Skończyłam rozmawiać.
Och, cześć. Czy to nie wspaniale?
Chwilę później.